Siemanko, ostatni odcinek obejrzało dziesięć osób i wyraziło jednogłośną opinię. Ale trzeba przyznać, no było dużo łapek w górę, dwieście łapek w górę, dlatego wspólnie musimy zrobić krok do przodu i od teraz następny odcinek z tej serii to sto pięćdziesiąt łapek w górę, no bo sto to jest za mało na takich kozaków jak wy, dlatego sto pięćdziesiąt i wlatuje w bomby następny odcinek w środę. A więc przechodzimy do odcinka po trzech latach niszczenia Anglii. Johnny Niszczyciel obiera kurs na Francję. Gdy P S G zostało przyjęte przez arabskiego miliardera, no trzeba przyznać, że walka we Francji się skończyła. Lyon i Marsylia rwały głosy z głowy, ponieważ sezon przed startem już był zakończony. Taki był tekst piosence z Blastera. No ale to prawda, dwa zespoły, które niczym Lech i Legia walczyły o Mistrzostwo Polski, w odpowiedniku Francji, walczyły o Mistrzostwo Francji. Teraz nie mają całkowicie podjazdu do P S G, które po prostu bombarduje transferami za milion, dlatego teraz lecimy sprowadzić we Francji porządek. Sprowadzimy tam znowu, że P S G wróci na ziemię. No u nich jest duży budżet, więc będzie trochę to łatwiej, a właściwie to ciężej zrealizować. Ale kto ma dać radę jak nie John Niszczyciel? A więc uwaga, przechodzimy do składu, oczywiście centrala. I lecimy, proszę Państwa, Keylor Navas, Marcin Bułka, to on może skoczyć do bramki, Thiago Silva, stary dziad, wygasa kontrakt za rok, więc też sobie pójdzie. Keller, młody zawodnik z Schalke, też były kiedyś z Schalke odchodzi. Marquinhos mówi też papa, Meunier mówi elo. P S G ma całkiem szeroką ławkę, to są takie placki po osiemdziesiąt pięć, ale to są cały czas, cały czas jakościowi zawodnicy. Verratti też spierdziela, Herrera to w ogóle z bomby do Manchesteru, Sarabia też out, Draxler out, Neymar może do Barcelony wróci, może to stworzymy, może jakiegoś placka kupimy, Di Maria też do Manchesteru wróci, on tam lubi. Zakończ wypożyczenie Hesse nie, bo Hesse nie chcemy, żeby Hesse wracał, Edinson Cavani też zakończy tą karierę już, no i Mbappe pewnie do Realu i Icardi zakończamy wypożyczenie, nie chcemy Icardiego, dobra. Listę już zrobiłem, postanowiłem, że te trzy ostatnie ruchy, w sensie jeśli chodzi o roz-, rozwiązanie kontraktu, to to dokonamy sobie już na samym końcu, żeby pozbyć się piłkarzy, którzy po prostu nie możemy ich wypchnąć, żeby nie było jak z Vertonghenem ostatnio. Kurwą jebaną. Do dyspozycji mamy też sto osiemdziesiąt milionów, więc musimy ładnie popracować, żeby się tego budżetu oczywiście pozbyć. Real Madrid chce kupić Thomasa Meuniera za dziesięć milionów i taką ofertę oczywiście akceptujemy. Dobra, wam wszystkim nie mogę zagwarantować gry, jestem skurwielem, niszczycielem jebanym i wszyscy spierdalacie, mam was w dupie, elo. <laughs> O, witam, super. Super, że mnie witaj, ale mogę się żegnać powoli. Ty mnie witasz, ja cię żegnam. Tak to jest. No trudno, niech będzie. No i Thomasa z nami już nie ma. Edinson Cavani, trzydzieści baniek do Liverpoolu. Trudno, mimo wszystko, trudno, ale niech pójdzie. F C Porto chce wypowiedzieć jakiegoś Dagba, no spoko, możesz odejść.
Keller do... O, West Ham. Ciekawy transfer West Hamu w sumie, ale jak najbardziej propsuję taki transfer. I Cavaniego z nami już nie ma. Tutaj dwadzieścia milionów jeszcze ktoś chce powalczyć. Y, A S Monaco. W sumie wzbogacić bezpośredniego rywala. Czemu nie? Why not? Areola do Realu Madryt za dwadzieścia pięć baniek. Spoko. Angel Di Maria do Chelsea. Pff, jakoś ten transfer mnie nie dziwi zbytnio. No i niech se radzi chłopak. Verratti do Barcelony. Boże, kiedyś było o tym mega głośno, że Verratti, Verratti tu. Skończyło się, że za kilka lat poszedł tam Neymar, ale to w drugą stronę. Uwaga, Bernat do Manchesteru City. Mała, śmieszna cena, ale City też potrzebuje jakiegoś lewego obrońcy z prawdziwego zdarzenia, więc nie dziwię się. Taki ruch jest też w miarę realny. Keller i Areola mówią elo, a my teraz trzeba się trochę pozbyć tej kaski, bo tu już rośnie nam oczywiście no kosmiczna suma. Musimy się trochę wypompować z kaski, mamy tutaj trochę za dużo, a więc kupujemy Phila Jonesa, potrzebujemy wzmocnić obronę i oczywiście oferujemy kwotę, kwotę według mnie adekwatną do talentu tego zawodnika, y, pięćset milionów, o tak byczku, dobra, może dwieście dwadzieścia. Jones za trzysta baniek. To uczciwa propozycja i ja się z tego oczywiście bardzo cieszę. Generalnie w P S G ktoś musi robić kebaby, bo ja to bardzo lubię te kepsy. No i Arda Turan. W tym celu chcemy wymianę piłkarzy, a może zaproponujemy wam, no nie wiem, chcecie Neymara z tego Turana w sumie? Barcelona nie chce Neymara, uwaga, to jest już potwierdzone, to jest w FIFA. No może, nie wiem, Verratti za darmo, tak za darmożkę. No i świetnie wy się dogadaliśmy. Oferta za Neymara do Manchester United. Nie wiem, czy my chcemy Manchester tak rozpierdalać od środka. No ale może Neymar by się przydał tak na zmianę, czy z kimś tam, nie wiem, z Rashfordzikiem, by się pouczył, Brazylijczyk. Y, Turan akceptuje kontrakt, więc jest dobrze. Y, Neymar zostaje sprzedany za sto pięćdziesiąt baniek, a tu Marquinhos już jest gotowy do wylotu do Realu Madryt tymczasem. Oferta za Thiago Silva do Pimento Calcio. Też propsuje. No i pierwszy meczyk. W bramce Keylor Navas się tam wygibuje i wygrywamy dwa do jednego niestety. Nie najlepiej to rozpoczynamy. Nie najlepiej, nie najlepiej. Yy, oferta za Draxlera do Atletico Bilbao. Ciekawy zjazd piłkarza. O, w końcu Mbappe, Manchester City. Kurde, to byłby dla nich dobry transfer. No ale to jest tylko symulacja, więc nas to nie obchodzi. Czy coś jeszcze? Druga oferta od Juventusu, ale nas to też już nie interesuje. Boże, co od Juventus chce od Thiago Silva? Oni chcą jakiś dom się otworzyć chyba. Dobra, inauguracja Ligue jeden. Uwaga, na szpicy nasz nabytek Mbappe, który odchodzi już. Będzie ostatni pożegnalny mecz, wygrany dwa do jednego, więc póki co dobrze rozpoczynamy sezon. Mbappe nie uz... Dobra, Mbappe coś tu pajacuje, on coś tu jakąś miłość do P S G, chce zostać. No weź chłopaku, mnie nie wkurwiaj w ogóle. Mbappe, ty po prostu wypierdalasz.
Pozostałoby zbyt mało zawodników. Oj nie, nie, byczku, tak to nie będzie. A więc wpompujemy trochę siana w Ekstraklasę, <laughs> a konkretnie w Legię Warszawę. Dajemy im a, trzysta milionów za Jędrzejczyka i zobaczymy, czy Legia coś z tych pieniędzy zrobi dobrego, czy wkoczy do jakiejś czołówki yy, europejskiej, no może, może nie europejskiej, no ale za taką, za takie siano to można spokojnie w Lidze Mistrzów do ćwierćfinału dojść. Tak mi się wydaje, że powinni to jakoś zagospodarować. Zobaczymy, czy coś się zmieni w ciągu dwóch albo jednego sezonu. Artur Jędrzejczyk, nasz nowy stoper, kluczowy zawodnik, chociaż on będzie chciał grać sporadycznie. Tak, Kylian może wypierdalać w tym momencie, jest gitara. Jest tu jeszcze ktoś, kogo chciałem się pozbyć, mianowicie Navas. Zostałoby zbyt mało zawodników, więc musimy sobie jeszcze kogoś kupić. Jak inwestować w Legię, to inwestujemy w Legię, kupujemy. Nie mam dużo, ale mogę dać tyle. Nie stać nas na odstępne, nie wiem jaką Navas ma tam klauzulę, tego ponownie musimy trochę, jakby to powiedzieć, zmniejszyć budżet i uwaga, teraz nas stać, tak, teraz nas stać, sześć milionów i Marcin Buła zostaje pierwszym bramkarzem, Navas poszedł sobie w siną dal, tego Guye chcę się pozbyć i Herrera bym się pozbył chętnie. I jest! Pierwsza porażka z Rennes, to mi się podoba, o to chodzi. I rozpędzamy się, gramy z przepotężną Toulousą, Marcin Buła na bramie i wygrywamy trzy do jednego, nie panowie, to są same ogórki, tu będzie ciężko. Draxler sprzedany, Thiago Silva sprzedany. Uwaga, no powiem szczerze, robi się gorąco, bo te mecze wygrywamy mimo wszystko. Trzeba jeszcze dokonać korekty w taktyce, jakiś Diallo, niech broni Jędrzejczyk, niech broni y, Johnny, czy Jones na prawą obronę w ogóle idzie z starych czasów. Na środek obrony idzie Herrera, ten Kurzawa jeszcze został, Boże nie, tu będzie bronił Baker, Arda Turan na skrzydle, no niech będzie ten Ciotomoting, może nie Ciotomoting, Boże, nie mamy, o jest, Inkonek na bramce, nie no. Śmieszny Eto ze śmiesznymi uszami na szpicy, za Sarabie będzie bronił, tutaj nie wiem. Mabeso, środkowy obrońca, widać, że to jest wysoki gościu, on tu będzie rozgrywał Zagaję. Na skrzydło wchodzi ten śmieszny Antoine Griezmann. Pozmienialiśmy trochę skład, żeby mecz z mecz oczywiście przegrać. Mam nadzieję, że moje korekty taktyczne przyniosą okazałe działania. Tak jest, przegrywamy trzy do jednego. Nie jest dobrze, zostało dużo czasu, jeszcze kilku zawodników bym się naprawdę chętnie pozbył. Yy, dlatego szybko szukamy sobie jakichś placków, yy, może być to nawet ty, Sassuolo. Może to wynika z braku mojej wiedzy, ale naprawdę nie wiem, kto to w ogóle jest Pierini. Znaczy nie no, Pierini, no co, nazwisko coś kojarzę, ale kompletnie nie czaję, nie znam człowieka. Nie możemy nikogo zwolnić niestety. Głośne transfery, Phil Jones, trzysta milionów. Pięknie to wygląda. I lecimy do stycznia, pewnie po wrześniu już polecimy z posady, ale mam nadzieję, że zrobiliśmy na tyle dobrze, na tyle dobrze tą karierę, że P S G po prostu z tej ligi spadnie albo będzie gdzieś głęboko w dupie. Uwaga, wrzesień przeżyliśmy bez większych strat.
Teraz idzie nadciąga czarny październik. Widzę, że tu potężne mecze. Nicea, Monaco, Marsylia, yy, chyba klub Brydge, jeżeli dobrze kojarzę te loga. I przeszliśmy październik, teraz listopad, to jest projekt długofalowy. P S G wierzy w swojego trenera niszczyciela, ale może meczem o wszystko być mecz z Realem Madryt, to wyjście z grupy z Ligi Mistrzów. Pamiętamy, to jest wysoki priorytet, ale listopad przeszliśmy bez większych zakłóceń. Teraz listopad, kolejny mecz z Monaco, Metz tutaj i teraz ten czarny dzień, w którym niestety, no, odpadamy, zostaliśmy zwolnieni. P S G, nasz bajeczny kontrakt zostaje rozwiązany i mamy oferty pracy tylko w Ligue dwa, więc to nie jest zbytnio nic, co by mnie satysfakcjonowało. No Legia jest pierwsza, ale szału nie ma, czterdzieści cztery punkty, dwie porażki, no z takim budżetem. Ciekaw jestem, na co to wszystko poszło. Manchester jak co roku wydał w chuj siana i niestety jest tylko czwarte póki co. Ligue jeden, uwaga, P S G jest w dupie. Bardzo mi się podoba. Jest siedemnaste miejsce, więc walczymy o spadek cały czas. Ja już nie walczę, ale kibicuję chłopakom z całego serca. Wierzę, że uda się spaść. Teraz lecimy może przed końcem sezonu, czyli tak czternastego maja. Dobra, jesteśmy, jest koniec maja. Oby liga się nie zbugowała, póki co nasza się nie buguje. Dobra, nie zbugowała się liga. Przynajmniej Premier League się nie zbugowało, więc jest dobrze. Uwaga, yy, nie zbugowała się liga, tam jest tylko... Czemu jest siedemnaście meczy? Coś tu się jakby... Jakby świat się tam zatrzymał, patrzcie. Jest chyba tak samo jak wcześniej. To możemy uznać za sukces, że nic tam się nie rozwinęło. Coś czuję w dupie, że zaraz to się wszystko zbuguje, ale czekajcie. Przesymulujemy do tego dnia i zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy jakieś poważne zmiany nastąpią w ligowych miejscach. W Premier League się nic nie zmieniło, tu w innych ligach, no już się tu, tu jest jakaś sraga, patrzcie. Tu już nagle w ogóle czterdzieści sześć meczów, sto pięć punktów. Barcelona wygrywa Mistrzostwo Hiszpanii, Kół Czesze, Kules, Ciules. A u nas w P S G dalej siedemnaście meczów, no Liguę przestało grać razem z odejściem Johnny'ego Niszczyciela. I nagle cyk, patrzcie jaki ładny bak, pięćdziesiąt cztery mecze, nagle sto dwadzieścia pięć punktów. Wychodzi na to, że liga się buguje z tego klubu, w którym odchodzę. No trochę szkoda, trochę szkoda. Ale wiecie co, kadra się jakby zmienić nie może, więc przesymuluję jeszcze następny sezon i jestem ciekawy, jak to się wszystko zakończy. Próbujemy sobie jeszcze przesymulować drugi sezon. A przede wszystkim sprowadziłem Artura Borubara, tak żeby trochę się utrzymać. Sprawdzimy sobie jeszcze skład, jaki, jaki ma P S G, czy coś się zmieni, ale to może pod koniec okienka zobaczymy, jakich ruchów transferowych dokonają. No to już nie będzie to samo oczywiście, bo oni pewnie się już tam sprowadzają jakichś Neymarów, Strarów. No ale może mimo wszystko jakimś cudem się uda to wszystko wyczynić. Ostatni dzień okienka i patrzymy, jakie zmiany nastały w lidze francuskiej. Tutaj widzę jakiś Forest przyszedł, Jesse Rodriguez nagle wrócił do łask, Artur Jędrzejczyk wciąż gra, King, Joshua King przyszedł na napad, więc trochę ten skład jest P S G już lepszy. Arda Turan dalej gra, Paulo Sarabia jest, Daniel Vaz, prawy obrońca.
Musa Sissoko, jakiś młody, obiecujący pomocnik. Tutaj patrzę po napastnikach, nikogo nie ma, wśród obrońców też nikogo nie ma, więc jest dobrze, w miarę trochę się wzmocnili o napastnika, ale dalej, dalej nie ma szału, jeśli chodzi o ich kadrę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod koniec po prostu sezonu. I jest koniec czerwca, zobaczymy, czy do naszej ligi dojdzie jakiś klub. O, mamy szansę na awans, to dobrze patrzę, nie, nie mamy szans na awans, niestety, ale i tak już lepsze miejsce, lepszy bramkarz, Artur Boruber, widzę, że daje tutaj po prostu nam radę. A teraz przechodzimy do innych lig i oby tym razem się nic nie zbugowało. Ligę, zaraz sobie sprawdzimy, uwaga, jak tam wyszło i tak. Nic nie zbugowało, P S G jest trzecie i to mnie trochę smuci, ale w tym pierwszym sezonie powinni spaść, potem są trzeci, więc jestem zadowolony z swojej kariery i to było na tyle. Możemy uznać, że, że gdyby nie Bóg, to P S G po prostu by się spierdzieliło z ligi, bo oni byli naprawdę bardzo słabi. Tak czy siak, porządek we Francji zrobiliśmy na nowo, osłabiliśmy P S G bardzo, nawet bardzo, bardzo. Ja dziękuję za obejrzenie, proszę oczywiście o subskrypcję, no i pamiętajcie, sto pięćdziesiąt łapek w górę, następny film i Johnny Szyczel wybierze się do Hiszpanii. Trzymajcie się i serdeczne J P, no bo od P S G.